Dzisiaj powiemy sobie o tym, jak uratować trawnik przed latem, a tak właściwie to przed suszą. Okres letni to najgorszy okres dla trawników tak naprawdę i taki papierek lakmusowy dla tych naszych zabiegów agrotechnicznych, które wykonujemy jeszcze przed tym okresem, czyli te zabiegi wiosenne wpływają na to, jak trawnik wygląda w późniejszych okresach, zwłaszcza latem. No to jest taki okres, w którym sprawdzamy, czy te nasze zabiegi były właściwe, czy to, co robiliśmy wcześniej, było właściwe i czy ten trawnik przetrwa ten najgorszy okres. Ale są pewne sposoby, które możemy robić też podczas okresów suszy, które pomogą naszemu trawnikowi przetrwać ten trudny czas. Trudny czas bez opadów, a jeśli są te opady, to są to jakieś ulewne deszcze, krótkotrwałe, gdzie woda nie wsiąka w glebę, tylko spływa po jej powierzchni. To jest taka pogoda w pigułce w okresie letnim. Pierwszym i myślę, że takim najłatwiejszym sposobem na poprawę kondycji trawnika w okresie letnim jest zwiększenie wysokości jego koszenia, czyli jeżeli zazwyczaj kosimy trawę na wysokość 2,5-3 cm, to w okresie letnim możemy wejść na te 4 cm, czasami wyżej, bo musimy sobie uświadomić to, że część nadziemna i część podziemna to jest system naczyń połączonych, czyli jeżeli jest więcej liścia na górze, to korzeń jest głębszy. Roślina może sobie pozwolić na to, żeby ten korzeń wypuścić głębiej, bo jest zwiększona produkcja węglowodanów z procesów fotosyntezy i ten korzeń może być dokarmiony, a jeśli korzeń jest głębszy, to ma dostęp do głębszych pokładów wody. W przypadku tego okresu letniego, gdzie te temperatury są wysokie, no to to jest kluczowe dla utrzymania zdrowej darni. Wyższe korzenie to też mniejsze parowanie wody z gleby, bo załóżmy, że ta trawa jest gęstsza, no może nie jest gęstsza, ale jest dłuższa, więc jakby stopień zacienienia tej wierzchniej warstwy gleby jest wyższy, większy niż gdybyśmy kosili go niżej, gdzie słońce może penetrować tą glebę, a co za tym idzie, ta woda będzie szybciej parować w przypadku niskiego trawnika niż w przypadku takiego trawnika koszonego wyżej. Druga opcja to częsty błąd, złe ustawianie nawodnienia. Często ustawiamy nawodnienie na wiosnę i ono sobie chodzi przez cały rok tak samo. Natomiast to jest błąd, bo w okresie letnim te temperatury są wyższe, woda paruje szybciej i tak dalej, i tak dalej. Często ustawiamy też na przykład, żeby podlewał się codziennie po 10 minut na sekcję, w przypadku nawodnienia automatycznego oczywiście. Natomiast inaczej będziemy rozpatrywać podlewanie na glebach piaszczystych, inaczej na gliniastych, natomiast możemy ująć sobie to w taką ogólną zasadę, że lepiej podlewać rzadziej, ale dłużej, niż często, ale krótko. Wszystko dlatego, że jeśli podlewamy codziennie na przykład po 10 minut, to woda jest podawana tylko w wierzchniej warstwie gleby. Ona nie przesiąka głębiej, bo 10 minut to jest zdecydowanie za mało, żeby nawodnić głęboko profil glebowy. Nawilżamy go tylko w wierzchniej warstwie gleby.
I w tej wierzchniej warstwie gleby ten korzeń występuje, bo trawa nie jest głupia, <laughs> natura nie jest głupia, ona rośnie tam, gdzie ma dostęp do wody. Natomiast jeśli byśmy to przestawili i na przykład podlewali co trzeci dzień, ale na przykład po pół godziny na sekcję, to wtedy ta woda ma szansę przesiąknąć głębiej, a co za tym idzie, korzeń będzie rosnął głębiej. Są pewne wyjątki, na przykład gleby piaszczyste, gdzie ta woda nie jest zatrzymywana, tylko ona jest po prostu przelatuje sobie przez ten piasek, no to wtedy musimy trochę to indywidualnie podejść do tego i indywidualnie ustawić sobie to nawodnienie. Natomiast ogólna zasada się sprawdza w tych ogrodach. Możemy też zrobić taki okres stresowy dla trawnika, gdzie sami go zastymulujemy do tego, żeby musiał sobie ten korzeń dłuższy wypuścić. To działa na takiej zasadzie, że przesuszamy specjalnie, lekko przesuszamy ten trawnik, żeby ten korzeń sobie puścił głębiej. Natomiast trzymajmy się tej zasady, że ustalamy sobie to nawodnienie. To nawodnienie jest dynamiczne, to nie jest nawodnienie stałe w ogrodzie, gdzie ustalamy sobie jedną sekcję i jeden czas trwania przez cały rok, tylko jeśli jest lato, to to nawodnienie zwiększamy, oczywiście w racjonalnych odstępach czasu i w racjonalnej długości podlewania. Sami musimy sobie to sprawdzić na naszym ogrodzie, jaka długość czasu podlewania będzie dla nas odpowiednia i optymalna. O, tak mówię o tej suszy, aż mi w gardle zaschło. O tak, lepiej. Filc jest pożądany na trawniku i wiem, że to jest kontrowersyjna opinia, no ale musisz sobie pomyśleć o tym, że warstwa filcu działa jak taka naturalna ochrona chroniąca przed parowaniem wody z gleby. I ta warstwa filcu nie może być za duża, bo za duża warstwa filcu jest wręcz szkodliwa, natomiast taka do 5 mm jest wręcz pożądana, bo wtedy ogranicza nam parowanie wody z gleby. Jest jeszcze opcja mulczowania. Mulczowanie też jest dobre w przypadku zachowania ładnych trawników latem. Oczywiście nie jest tak, że samym mulczowaniem sprawimy, że trawnik będzie ładny, natomiast samo mulczowanie sprawia, że po pierwsze tworzy nam się taka lekka warstwa filcu, a po drugie te składniki odżywcze, które byśmy zabierali wraz z pokosem, zostają na tej ziemi, więc trawa może być stymulowana dalej. To się wiąże trochę z nawożeniem potasem przed okresami suszy, bo potas sam w sobie też sprawia, że roślina jest bardziej odporna na te stresy, czy to stresy mrozowe, czy to stresy suszowe, więc przed okresem suszy warto zastosować takie nawożenie z jakąś większą ilością potasu. Oczywiście bez przesady i w oparciu o badania gleby. Nie robimy czegoś w nadmiarze, tylko staramy się utrzymać to w ryzach i w tych warstwach granicznych, które są dla trawnika. I oczywiście trzeba pamiętać o tym, że to nie my jesteśmy dla trawnika, tylko trawnik jest dla nas, więc jeśli nie chcemy spędzać przy nim za dużo czasu, no to sobie odpuśćmy. Możemy zrobić trawnik bioróżnorodny, który jest o wiele bardziej odporny na suszę niż taki trawnik złożony tylko i wyłącznie z gatunków traw, bo na przykład koniczyna czy te mieszanki z mikrokoniczyną są o wiele bardziej odporne na suszę niż taki zwykły trawnik.
I tyle. Jeśli chcecie mieć piękny trawnik, to musicie się postarać. To nie jest tak, że samo z siebie nam wyjdzie. Czasami może się tak zdarzyć, bo jak będzie łagodne lato, bardzo deszczowe, to ten trawnik będzie dobrze wyglądał, ale raczej się na to nie zapowiada. Zapowiada się na to, że te okresy letnie będą coraz gorsze. Ale jeśli chcecie mieć ładny trawnik, no to musicie przy nim pracować. Nie ma trawników reprezentacyjnych, że tak powiem, bez włożonego w nie wysiłku. I to by było na tyle. A jeśli chcecie się dowiedzieć więcej, to polecam Wam mojego e-booka o trawniku, Trawnik Doskonały. Link macie w opisie i tyle. Niech Wasze trawniki będą ładne. Albo niech Wasze trawniki będą spokojne. <laughs> To było bez sensu. <laughs> Do zobaczenia.